Czy wiecie, gdzie w Londynie znajduje się ulica Pudding Lane? I czy wiecie, z czego zasłynęła? Jej lokalizację zdradzę Wam na końcu tej historii, a przykrą sławę opowiem już teraz. Przenieśmy się więc w drugą połowę XVII wieku, a dokładniej do bardzo późnego wieczoru 1 września 1666 roku. Na Pudding Lane wraz z rodziną i pomocnikiem mieszkał królewski piekarz Tomasz Farriner. Właśnie kładzie się spać na piętrze swojego domu. Na parterze znajduje się piekarnia i tam do snu układa się czeladnik. XVII-wieczny Londyn, choć był miastem handlowym, zdawał się być bardzo zacofany na tle innych europejskich miast tej epoki. Dominowała w nim ciasna drewniana zabudowa, domy kryte słomą. Biedota mieszała się z arystokracją i momentami trudno było odróżnić, gdzie kończy się slums, a zaczyna elegancka część miasta. Niektóre domy, podobnie jak ten Tomasza Farrinera, połączone były z rodzinnymi warsztatami. Kowale, krawcy, piekarze, piwowarzy i wszelkiego rodzaju rzemieślnicy zajmowali poszczególne uliczki miasta. Na zabudowę ówczesnego Londynu składały się też targi i budynki portowe, w których handlarze i kupcy przechowywali zagraniczne towary, m.in. wosk do świec, łój, olej i węgiel. Oprócz tego budynki użyteczności publicznej i kościoły. A wszystko to było tak ze sobą ściśnięte, że momentami ciężko było się przecisnąć między budynkami. Lato roku 1666 było wyjątkowo suche i gorące. Londyńczycy z tęsknotą wypatrywali deszczu. Tych kilka czynników, łatwopalny materiał, z którego zbudowano londyńskie domy, bardzo ciasna zabudowa i susza przyczyniły się do nieszczęść, które już kroczyły w stronę miasta. Ale wróćmy do nocy 1 września 1666 roku i Thomasa Farrinera układającego się do snu na Pudding Lane w swojej piekarni. Nie ma pewności, czy to sam Farriner, czy jego czeladnik źle wygasili piec piekarski, który wyrzucił z siebie iskry. Te padły na stos przygotowanych na rano szczap drewna i w kilka chwil rozpętało się prawdziwe piekło. Thomas przez sen wyczuł dym i zdołał uciec z płonącego budynku, ewakuując swoją rodzinę. Dla jego pomocnika było już za późno. Zginął, stając się tym samym pierwszą ofiarą pożaru, który Anglia zapamięta jako The Great Fire of London, czyli Wielki Pożar Londynu. Płomienie z piekarni Farrinera zaczęły szybko przenosić się na sąsiednie budynki. Musicie wiedzieć jeszcze, że XVII-wieczny Londyn był tak zacofanym miastem, że nie miał ani jednej jednostki straży pożarnej. Pożary gasili mieszkańcy miasta skupieni w gaśnicze oddziały. I w przypadku Wielkiego Pożaru nie było inaczej. Obywatele stanęli na wysokości zadania i rzucili się na ratunek. Szybko jednak okazało się, że walczą z żywiołem, który jest większy i straszniejszy niż wszystkie, które dotychczas widzieli. Ogień bowiem momentalnie przeskakiwał z budynku na budynek, trawiąc wysuszone drewno i strzechy. Ludzie początkowo wierzyli, że nic im nie grozi. Widzieli przecież już nie jeden pożar i ten nie wydawał się groźniejszy od innych. Niektórzy nawet, zaalarmowani przez swoich sąsiadów, we wczesny niedzielny poranek 2 września, wracali do swoich łóżek, myśląc, że pożar jest bardzo odległy. Ogień jednak szybko się rozprzestrzeniał, podsycany wschodnim wiatrem.
Pędził wzdłuż wybrzeża Tamizy i trawił po drodze budynki portowe wypełnione wspomnianymi już łatwopalnymi materiałami. Przez całą noc nabierał rozpędu i pochłaniał kolejne ulice miasta. Kontrolę nad Londynem przejął brat króla Jakub II Stuart, a jego strażnicy próbowali zapobiec zamieszkom i grabieżom. Mieszkańcy miasta zrozumieli, jak wielkie niebezpieczeństwo im grozi. Część natychmiast spakowała swoje rzeczy i zaczęła uciekać wszystkimi możliwymi drogami. Inni zaczęli szukać bezpiecznego schronienia dla siebie i swojego dobytku. Jednym z miejsc, które wydawało się idealne, była katedra Świętego Pawła. Budynek w tamtych czasach wyglądał zupełnie inaczej niż ten dzisiejszy i przechodził właśnie gruntowny remont. Obstawiony był rusztowaniem, ale przestrzeń wokół niego była pusta. Nie było tam żadnych domów, a jedynie cmentarz. Londyńczycy doszli więc do wniosku, że to idealne miejsce na przechowanie swojego dobytku. Lokalni papiernicy i bibliotekarze zaczęli znosić przed kościół swoje najcenniejsze artykuły, a w ślad za nimi przyszli zwykli mieszkańcy miasta. Plac przed katedrą szybko wypełnił się książkami i meblami, a gdy zabrakło miejsca na zewnątrz, dobytek zaczęto ustawiać wewnątrz świątyni, wypełniając nim nawy kościoła, a nawet jego krypty. Nadzieje mieszkańców miasta okazały się jednak płoche, bowiem 4 września 1666 roku wiatr przywiał na ołowiany dach świątyni fragment płonącego drewna. Jak już wspomniałam, katedra w tym czasie przechodziła gruntowny remont. Jednym z remontowanych elementów był dach. Część ołowianych płytek, które go tworzyły, uległy poważnemu uszkodzeniu. Dlatego postanowiono tymczasowo zastąpić je drewnianymi elementami. I to właśnie te elementy zajęły się ogniem. Od dachu zajęły się inne fragmenty katedry i rusztowanie, które ją otaczało. Największym paliwem dla pożaru okazał się zgromadzony w świątyni i dookoła niej dobytek mieszkańców miasta. Kościół zapłonął jak pochodnie. Świadkowie opisywali ogromną łunę i płynącą ulicami rzekę ołowiu pochodzącą ze stopionego dachu. Pożar szalał dalej. Do cywilnych jednostek dołączyli strażnicy Jakuba II i milicjanci z sąsiednich miast. Zapory przeciwogniowe, którymi dysponował Londyn, nie sprawdziły się. Jakub II zarządził więc stworzenie pasów przeciwpożarowych. W tym celu rozbierano domy, by rozluźnić zbyt ciasną zabudowę i zatrzymać pożogę. Wysadzono też w powietrze składnice prochu, by zapobiec zniszczeniu Tower of London. Pożar sięgał już poza bramy miasta. Dopiero 6 września wiatr ucichł, a walczącym z żywiołem udało się ugasić płonące miasto. Londyn był zniszczony. Spłonęły prawie wszystkie domy, większość kościołów i prawie cała infrastruktura miasta. Odbudować trzeba było wszystko. Koszty oszacowano na 10 milionów funtów, podczas gdy roczny dochód XVII-wiecznego Londynu wynosił zaledwie 12 tysięcy. Za cud można uznać, że zginęło tylko 16 osób, chociaż niektóre źródła mówią, że było ich 6. Nie mamy jednak pewności, że ofiar pożaru nie było więcej. Pewne jest natomiast, że bez dachu nad głową zostało 100 tysięcy osób.
Łuna pożaru widoczna była z odległości 45 km. Już w kilka dni od tragedii król Karol II Stuart przystąpił do odbudowy miasta. Zatrudnił architektów, którzy mieli za zadanie odbudowę miejskiej infrastruktury tak, by zminimalizować ryzyko kolejnych pożarów. Nowe domy odbudowano z cegły i kamienia. Nowe ulice były znacznie szersze. Zlikwidowano też wiele wąskich uliczek i przejść między domami. Odbudowy wymagały również zniszczone kościoły. To zadanie zostało zlecone Christopherowi Wrenowi. Był to wielki uczony swoich czasów, astronom, matematyk i wybitny architekt. Renowacja katedry Świętego Pawła przed pożarem odbywała się właśnie pod jego okiem. Jemu też król Karol II zlecił odbudowę świątyni po pożarze. Katedra Świętego Pawła okazała się być jego najwybitniejszym dziełem. Poświęcił jej kilkadziesiąt lat swojego życia. Oprócz katedry Wren zaprojektował 50 innych, zniszczonych w pożarze kościołów. Część z nich istnieje do dziś i nadal są używane. Inne, jak St. Dunstan, zostały zniszczone, a władze miasta nie zdecydowały się na ich odbudowę. Tak czy inaczej, gdy będziecie przechadzać się uliczkami City i gdy będziecie mijać kościoły, zerknijcie na tabliczki informacyjne, żeby znaleźć na nich czas budowy i nazwisko jego twórcy. Wren oprócz wspomnianych kościołów budował też inne budynki, m.in. obserwatorium w Greenwich czy bibliotekę Trinity College w Cambridge. Ale jeśli chodzi o charakterystyczne miejsca stworzone przez Wrena w Londynie, to nie można nie wspomnieć o Monument. Monument to wysoka na 62 metry kolumna w stylu doryckim, zwieńczona złotą płonącą urną. Wren, projektując tą budowlę, chciał upamiętnić straszne dni 1666 roku. Postawiono ją w nieprzypadkowym miejscu, bo na terenie, gdzie przed pożarem stał kościół St. Margaret, który spłonął jako pierwszy z londyńskich kościołów. Monument stanął w odległości około 60 metrów od piekarni Thomasa Farrinera na Pudding Lane. Tu więc wyjaśnia się, gdzie jest ta historyczna ulica. Zwieńczeniem kolumny początkowo miał być posąg króla Karola II, ale ten pomysł nie spodobał się monarsze, dlatego wybrał płonącą urnę. U podstaw monumentu znajdują się cztery tablice. Trzy z nich to inskrypcje zawierające m.in. nazwiska burmistrzów miasta z czasów odbudowy monumentu, pochwały dla króla Karola za wkład w odbudowę miasta i opis wielkiego pożaru.
Ostatnia, czwarta tablica umiejscowiona od strony zachodniej to płaskorzeźba.
Płaskorzeźba ta przedstawia siedzącą na ruinach kobietę. Jest ona wymownym symbolem Londynu. Za kobietą znajdują się dwie postacie, które próbują ją podźwignąć. Jedna, ta ze skrzydłami, to personifikacja czasu. Na dalszym planie widać płonące budynki i ludzi rozpaczliwie unoszących ręce do góry. To mieszkańcy miasta. Wyżej podziwiać możemy dwie boginie. Jedna z rogiem obfitości, druga z gałązką oliwną. Symbole te oznaczają bogactwo i pokój. W prawym dolnym rogu w stroju Rzymianina znajduje się król Karol II Stuart. Król trzyma w swojej dłoni buławę, którą nakazuje trzem kobietom z jego orszaku pomóc siedzącej kobiecie, personifikacji Londynu.
Te trzy kobiety to symbole nauki, wolności i architektury. Za królem stoi jego brat Jakub II Stuart. Trzyma w dłoni wieniec, żeby ukoronować nim podnoszące się z ruin miasto. Za Jakubem znajdują się jeszcze dwie postaci symbolizujące sprawiedliwość i odwagę, a w tle odbudowujący się Londyn. Dziś monument otwarty jest dla zwiedzających. Można wspiąć się na taras widokowy umieszczony pod płonącą urną. Prowadzi do niego 347 spiralnych schodów, a sam taras zabezpieczony jest stalową siatką. Teraz jeszcze kilka ciekawostek. W 1986 roku londyńscy piekarze przeprosili burmistrza City za to, że ich cech przyczynił się do zniszczenia miasta, a na Pudding Lane, w miejscu, gdzie stał dom Thomasa Farrinera, wmurowali pamiątkową tablicę. Londyńczycy szybko nie wyciągnęli wniosków po wielkim pożarze, bowiem pierwszą jednostkę straży pożarnej utworzono w Londynie dopiero w XVIII wieku. Oczywiście wielki pożar nie był ani pierwszym, ani ostatnim nieszczęściem, które spadło na Londyn. Ale o innych losach miasta dowiecie się już w następnych odcinkach. Jeśli spodobała Wam się ta historia, to zostawcie coś po sobie i nie zapomnijcie o subskrypcjach. Do usłyszenia wkrótce.